Okej, kochani, zagadka na dzisiaj. Powiedzcie mi, dlaczego blondynka mieszkająca na wsi nie daje krowom wody? Proszę, to co macie w głowie, jaką odpowiedź, to co wam się nasuwa, proszę piszcie na samym dole w komentarzach. Ode mnie standardowo odpowiedź w następnym odcinku. Strzałeczka!
A dlatego, żeby krowy dawały od razu mleko w proszku. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Okej, kochani, powiedzcie mi, na czym polega ciężki los konia? Jeżeli wiecie, coś wam się nasuwa do głowy, proszę piszcie na samym dole w komentarzach. Ode mnie odpowiedź już w następnym odcinku. Strzałeczka! I zaczynamy!
One.
Jasiu biegnie szybko do swoich rodziców i krzyczy: Mamo, mamo, tato, dziadek zasłabł i leży na strychu, no! Próbowałem go podnieść, ale był za ciężki dla mnie, no! No co tak siedzisz? Dawaj, dawaj, biegnij! O Jezu! Tata szybko wpada na strych domu, o mały włos nie przebił sobie gwoździem ręki z zalegających tam rupieci i przeszukiwawszy każdy zakamarek, mówi do żony: Barbara, tam nikogo nie ma, no! Na to podekscytowany Jasiu odpowiada: <laughs> Ale was zrobiłem! Dziadek upadł w piwnicy, no!
Two.
Uwaga! Stać, bo strzelam! To jest porwanie dla okupu! Halo, kto mówi? Słuchaj, facet! Mamy twoją teściową! Aha, to dobrze! Okup wynosi 100 000 dolarów! No jasne, a jak nie zapłacę? Jak tam chcesz! No to ją sklonujemy! O Jezu, Jezu! I jeszcze raz. I jeszcze raz.